Dzień dobry, z tej strony Nafiloz PL, sobie gramy na moim serwerze jak zwykle. I tym razem znów jesteśmy na GTA, jak widzicie, znów mam tekstury Hapla. Ale co? Wpierw na początku odcinka musimy zdobyć sobie dwie główki Sycylijczyków, a potem pobiegamy, może porobimy banki, bo słyszę, że oni coś tam robią, swoją drogą. Nie wiem, co oni nawet tam robią, więc ho, ho, ho. Oż ty kurwo. Co ty sobie myślałeś? Ej, aha, dobra. Prawie mnie ubił, dużo mi zadał HP, ale i tak przeżyłem. Dobra. Trzeba... Kurwa, znajdziemy go. Spokojnie. A i gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Kurwa mać. No dobra. Czas wziąć ciężką artylerię. No on sobie myśli, że ucieknie. No. Jest. Dobra. I ki. Ki. Kurwa, co za debil. No. Wszyscy ubicie. Lecimy. O kurwa, naboje się skończyły. Ech, dobra. O, jakieś Italiance. Kuźwa. Spierdalaj. Co oni tam robią, to ja nawet nie wiem. Mieciko. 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 No, Mieciko. Dobra, lecimy sobie. Ja tak trochę ucichłem, ponieważ tego ubijałem gracza. No. Ja swoją drogą nagram, jeśli ktoś się pytał, spytał, co z tą serią, to mówiłem, chociaż wiem, że nikt się nie będzie pytał, ponieważ no nie odpowiedzieliście mi na nią, prawdopodobnie jakoś wam to umknęło, jak mówiłem o tym, chociaż mówiłem o tym pół odcinka. No i zwyczajnie nagram o tym osobny odcinek, ponieważ wiem, że to działa. Ponieważ wiem, że zwyczajnie, nie wiem, ja was pytam o coś i wy zwyczajnie nie mówicie, znaczy tutaj nie mam już do was pretensji nawet o to, ale no troszeczkę to jest wkurzające po pierwsze, a po drugie zwyczajnie wiem też, że jeśli zrobię osobny film o tym tam na przykład dwuminutowy, w którym wytłumaczę to wszystko, to no wiem, że od razu by o wiele O wiele, jakbym to powiedział... Oż ty kurwo. Ja pierdolę. Golas jeden. O Boże, ale... Ja pierdolę, ja nic nie mogę zrobić w tym odcinku. No, jedną głowę Sycylijczyka, no fajnie. Chuj mi to da. Naprawdę, chuj mi to da. Wypierdalamy to. Ajajajajaj. Płyta CD, kody nuklearne, wytyfy. No nieważne. Cóż, lecimy. O! Ładujemy broń. Nie ma naboi. No to lecimy ubijać te. I Sycylijczyki. No. Tylko chyba źle się zdesantowałem. To było tu. O, tutaj trzeba było się zdesantować, ale dobra. Nie, tutaj jeszcze. O, to, w tą stronę. Dobra. Słuchajcie. Może tym razem odpowiecie, może nie. Jeśli nie odpowiecie, to ja zrobię o tym zwyczajnie osobny film i wtedy wiem, że już na 90% są dwie głowy. Uff, jesteśmy uratowani. Dobra, idziemy na spawna. Spawn. Oż kuźwa. Oż ty. Oż ty. A kysz mi. A kysz mi. A kysz na świętego Boga i krzyż. Noż kurwa. Dobra, już może mogą, niech ubiją zwyczajnie. Kurwa. Nie potrafisz mnie trafić, debilu. No i zniknęli, no fajnie. Dobra. Co wy tyfy? Ja pierniczę. No. Ja wiem. Ja nie się dziwię, że zawsze dosłownie... Aha, dobra, musimy iść po ten... Zawsze, gdy chcę zginąć, to zawsze ludzie zwyczajnie umierają <laughs> pierwsi na... No ja chcę zginąć, dobra, ubij mnie graczu, ubij mnie, ubij mnie. No i kurwa, nie chce mnie ubić, no fajnie. Dobra, ubieramy seta. Boże, a ja straszne lagi. Dobra. O, i jest, dobra. No, to jedziemy. I ja już ten pomysł mówiłem, ale być może tym razem posłuchacie go. Bo wcześniej jakoś nie posłuchaliście, ale jeśli nie posłuchacie, to zrobię zwyczajnie o tym filmik osobny. No i był to pomysł, żebyśmy weszli sobie jako mój kanał, w zasadzie nasz kanał, ponieważ wy ten kanał rozwijacie, żebyśmy weszli na Easy Hardcore na przykład, na jakiś serwer z gildiami czy coś, założyli gildię, ja bym nagrywał z tego osobną serię. Oczywiście ona by była równoległa z tą serią z MineSerwera, czyli że ja bym nagrywał i z MineSerwera, i z tego, dlatego o to się akurat nie martwcie.
No. Ale nie martwcie się o to, żebyście tej serii nie mieli. No i wtedy byśmy mieli jeszcze tą serię i my byśmy, ja bym nagrywał z tego i byśmy robili jakieś tam rajdy na bazy innych gildii. Być może jakiś tam mój znajomy by założył drugą gildię, a może wy byście też założyli sobie drugą gildię, którą byście tą moją nękali. Jakoś taka fajna integracja, ponieważ z tego co wiem, to tutaj integracja moja z wami, czyli że ja sobie z wami pogadam czy coś, ograniczy się do tego, że zazwyczaj wchodzę na serwer. O, spodenki. Fajnie. Że ja wchodzę na serwer i ktoś pyta, o, nagrywasz? No, ja mówię, czekaj, albo kiedy będzie odcinek? Ja mówię, że właśnie na przykład jest odcinek, no i on się przywita i do tego się ogranicza. Ja bym chciał, żebym z wami poprowadził serię taką właśnie z gildiami, żebyście mogli do niej dołączyć. O, kurwa. O Boże, dobra. Dobra, główkę chyba podnieśliśmy. I żebyście zwyczajnie mogli ze mną te bazy innych gildii rajdować, żebyśmy mogli sobie tam normalnie w tym czasie pogadać, budować, razem jakieś rzeczy robić i bym z tego serię miał. No i to by ogółem było fajne moim zdaniem. Ale jak mówiłem ostatnio, to się pytałem i zwyczajnie nie odpowiedzieliście. W ogóle jakie mamy zadanie? Ja nie mam obecnie żadnych dodatkowych zadań. Tfu, aktywnych, dodatkowych, dobra. Dzisiaj sobie popolujemy na graczy. Ja sobie tam mam taką miejscówkę fajną. Chociaż... Dobra, tutaj nie trafię go, <laughs> jeszcze zleciał debil, no dobra. To jest taka miejscówka fajna. O, nie wiem, co ci mieszkańcy tam robią. Dobra. Ja go może ścisnę, jeśli od tyłu. Jakoś. A nie, on zszedł tak. O, tam z kimś się bije. Ale nie wiem, co oni robią. Ten tu się skrada, a sam zostanie zjedzony. No! I to się nazywa... Kurwa. No to ja sobie na niego poczekam ze sztylecikiem. Chodź tu, gnoju. No. Zapraszam do mojej miejscówki. Zapraszam, zapraszam. Czym chata bogata? Nie idziesz? Nie? No to dobra. Mam ciebie gdzieś.
Dobra, nie, z tym się nie chcę akurat bić. Dobra. Ja stąd spieprzam jak na razie. Dobra, tutaj tak sobie usiedźmy. To jest dobra miejscówka, bo jak on wlezie, to zostanie na start z heada. I to jest diamentowy koks, dlatego ja się boję, że on mnie zabije. Się kręcą trochę. No właśnie się tu kręcą. Dobra. Nie ma go. Uciekł gdzieś. Typy z koksów. <laughs> Dobra, a jak to brzmi? Typy z koksów. Typy z koksów. Dobra, lećmy na dół. I zobaczmy. Opa, a kogo my tu mamy? Jakiegoś zbłąkanego. O kurwa. Spierdalam. Spierdalam stąd. Już, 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 już. Oni strzelają gdzieś tam. Dobra, jesteśmy pod ostrzałem. Panie kapitanie, jesteśmy pod ostrzałem. Kurwa. Ja się boję. O kurwa. Hach, jaki debil. Polas na górę. Dobra, idziemy sobie na zachodni bank. Dobra. Spawn. Mamy wszystko? Mamy. Dobra. Wyrzucamy wszystkie itki. O kurwa. Dobra, już mnie ubij, gnoju. No. Ja sobie załaduję tą snajperkę. Właśnie nagrywam odcinek. <laughs> Właśnie w tym problem. Dobra. Jak to odcinek potem? Łaj, no robię teraz odcinek, o co ci chodzi? Dobra. Jaki tor wyścigowy? Aha, eventy jakieś dodaj, dobra. Mohameda, Marcelusa, Morisa, Putina. O, Putina. Banki właśnie robię, o co ci chodzi? Dobra, idziemy na bank zachodni. Kessel. Kurwa, ty mnie ubiłeś?
On do mnie strzelał. Bez jaj. To był on. To ja pamiętam ten nick. Ja pierdzielę. Idę, już idę. Dobra. Słuchajcie, on napisał, żeby nie było zwykłego gameplayu, no ale co ja mam nagrywać? Fabułę? W sumie to nie jest taki głupi pomysł nawet, ale fabułę to bym trzeba zorganizować, a ja nie umiem organizować. FBI. Dobra. Ja sobie na zachodnim siedzę już, a oni przyjdą. Dobra, idę, idę spokojnie. Idę, idę. O Boże. Aha, fajnie. Idę, biegnę. Jest. Dobra, FBI nie żyje. Zadziwiamy nożami taktycznymi, tfu. Łamane. Oż ty kurwa. Oż ty, on nie. O kurwa, ile ich jest? Ile ich jest? O Boże, jeszcze laka mam. Dobra. Dobra, dzisiaj sobie zrobimy jeden bank zachodni. O Boże. O kurwa, nie FBI, nie. Nie. Help me. Dobra, żyjemy. Jest, żyję. Uff. I biegniemy. Biegniemy. Ile siły w dupie. Nie. Nie tutaj, o kuźwa. Biegnijmy. O Boże. Naprzód. Biegiem. I jest. Oż kuźwa. Nie. FBI. Jest bank. No i fajnie porobione, dobra. Wbijamy. We are a champion. Co jest? We are a champion. And we are a champion. Dobra, jesteśmy na banku. Awaryjne otwieranie skarbca. Dobra. Idziemy na spawn do Putina. I cały czas co? Cały czas byłem na GTA. Aha. Dobra, spokojnie Aberford, coś tam się jednak w odcinku działo. O kuźwa, nie to, nie tutaj, nie tutaj, o kuźwa. Ale mnie laguje strasznie.
Dobra, macie bank, chcieliście bank, macie. Morisa Putina jest Putin. Dobra. Putinie. Putinie, ach Putinie. I jest 600 dolarów. Money. Oto mamy 4400 dolarów, czyli 4,5 tysiąca teoretycznie. Aha. No już macie CS-a? Znaczy to jest w zasadzie taka... No... Dobra, wy tutaj się nie gapcie na to. To jest tajn... Nie no dobra, wiadomo, wszyscy już pewnie mówili już tam kilku osobom. Ale dobra. Dzisiaj sobie pozbieraliśmy główki. Jaką paczkę? Bo... Aha. Ale już jest 6 minut. No fajnie, spokojnie, ja tam wiadomo, jak no mapy są na bieżąco dodawane. Nie. Dobra, nieważne. Ja dzisiaj może jeszcze nagram drugi film z tego właśnie CS-a, jeśli mówią, że tak jest. O, na wschodniej to idziemy sobie. Spawn. Dobra, idę już spokojnie, idę na wschodni. Dzisiaj sobie mamy banki porobione. Dobra. Idziemy do Morisa. Marka Mieciuko. Morisa, dobra, jest. Morris. Bank wschodni, spawn. Oj, tak. Idziemy na bank. Idę już spokojnie. Spokojnie już idę. Dobra. I jestem. Swoją drogą te tekstury z Hepla nie są aż takie złe. Ale mimo to, no, nie podobają mi się, nie pasują do GTA. Nie, zwyczajnie nie pasują do GTA. Dzisiaj sobie zrobiliśmy trochę... O kuźwa. O nie! O nie! Oni nas znaleźli! Zauważyli nas! Ała, kurwa. Giń! Aha! Jest oznaka. O Boże! Ty gówniarzu jeden! Giń! Giń! A kysz, a kysz na świętego Boga i krzyż! No!
No. Dobra jest. Nie! Nie! Nie, kuźwa, nie no! Ja pierdolę. Nie, ha, ha. Ja pierdolę. Oż kurwa. No nie wierzę, ja wchodzę tam, a to się zamyka, no. Ja pierdolę. Kurwa, po prostu kurwa. Tyle powiem. Kurwa. O ludzie. Nie, ja idę stąd, czekam na jakąś ekipę. Albo nie. O Boże. Oż kurwa, policja. O Boże. Boże, słodki nóż. Po prostu to jest niemożliwe. Jeszcze teraz pewnie padnę od mobków. Tak? No pewnie. Już kurwa po prostu. Aj. Cholera. Zmarnowane pieniądze. Ja pierdolce, Hitler jebany. To wszystko przez ciebie! Szwabie cholerny. To wszystko przez Szwaba! To jego wina, podłożę jakieś tam bomby czy coś. Ja wchodzę, to jest nagrane. Otwiera się przejście, wbiegam tam, po czym ono mi się przed ryjem zamyka. No bez przesady, kurde. Bez przesady, no serio, bez przesady. I na chuj mi ta oznaka, co? Na chuja. O Boże. Money. 5000 dolarów. Kurwa, nawet na działkę mnie nie stać. Nawet na działkę, nawet na nią. Ajajaj. Dobra, ile to już trwa? Ile ta nędza już trwa? 21 minut, a więc ja myślę, że tutaj możemy zakończyć. Widzieliście moją porażkę, jak wszystko przez Szwaba się rozpierdoliło. Jak mnie... Czego Aberford? Jakie ISIS?
Nie mam na północny. Poddałem się chyba... Nie pamiętam, chyba przy bossie się poddałem. Dobra. A więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć, i pamiętajcie, że to wszystko przez Szwaba. Elo!